Cześć, witam Was po przerwie na kanale IoT, ale rozumiecie, ratowanie wszechświata i inne tego typu sprawy nie mogły czekać. Od razu przejdę do sedna i opowiem Wam, co i jak będzie się obecnie znajdowało na kanale. Po pierwsze, skręcamy mocno w kierunku Home Assistant, czyli będziecie się mogli spodziewać materiałów na ten właśnie temat. I postaram się to zrobić od zera, czyli od wyboru sprzętu czy rodzaju samej instalacji, a na wodotryskach w stylu paneli ściennych LCD w trybie kiosk kończąc. Postaram się też, chociaż nie wiem jak mi to wyjdzie, nagrywać shorty z takimi szybkimi tutorialami czy ciekawostkami. No i oczywiście przez to, co robimy w nippy, na kanale będą się również pojawiały materiały na ten temat. To właśnie coś, nad czym spędzam obecnie najwięcej czasu i mam nadzieję, że nasze postępy zarówno w sprzęcie, jak i oprogramowaniu, a są to obecnie kroki milowe, zainteresują również Was. Na koniec będę chciał jeszcze organizować raz lub dwa razy w miesiącu takie sesje live, bo interakcja z Wami zawsze była dla mnie czymś ważnym i nie ukrywam, że mi tego brakuje. A na koniec mam od pewnego czasu jeszcze pewne nowe hobby i nie zdradzając wiele, będę chciał na kanał przemycać elementy z nim związane, ale te w kontekście właśnie IoT, druku 3D, czyli tak, żeby właściwie pokazać zastosowanie być może nieoczywiste pewnych rzeczy w praktyce. Teraz nie pozostaje mi już nic innego niż opowiedzieć o tym, co już w sumie rozpocząłem te kilka miesięcy temu, omawiając nową bramkę nippy Gateway 2.0 i jej możliwości. Już wtedy nakreśliłem Wam pewien kierunek rozwoju, gdzie chcieliśmy poszerzyć możliwości systemu nippy tak, żeby kluczowe funkcje działały autonomicznie i były możliwe do skonfigurowania również z poziomu naszej bramki, a nie jakichś zewnętrznych narzędzi czy kontrolera takiego jak właśnie Home Assistant. To, czego wtedy jeszcze nie wiedziałem, to jak daleko się posuniemy w tym zakresie i tu trochę macie też rozwiązanie tajemnicy, dlaczego jest aż taka przerwa między odcinkami. Otóż jak zaczęliśmy realizować nasze pomysły, to po pewnym czasie było dla nas jasnym, że jesteśmy w stanie uzyskać o wiele więcej niż zakładaliśmy. Co dokładnie? Tu już temat jest bardzo obszerny, ale postaram się to skrócić do minimum. Słowami kluczowymi będą tu autonomia, kompatybilność i prawdopodobnie najbardziej zaawansowany moduł wejść cyfrowych, jaki jest aktualnie w sprzedaży.
I to nie jest wcale żart. Otóż wcześniej nippy było systemem, można powiedzieć, szczątkowym, czyli nasze moduły w sposób autonomiczny obsługiwały tylko część zakresu smart home, na przykład oświetlenie czy sterowanie roletami, co było oczywiście już krokiem w dobrym kierunku i wiem, że Wam się podobało, ale co dalej? Co przykładowo z ogrzewaniem, co z grupami, scenami? Oczywiście wszystko dało się skonfigurować używając zewnętrznego kontrolera, takiego jak na przykład Home Assistant. Ale po pierwsze wymagało to już od użytkownika pewnej wiedzy i umiejętności, a po drugie sprawiało, że nasz system nie jest kompletny, bo żeby obsłużyć większość elementów pożądanych właśnie w Smart Home, konieczny był ten Home Assistant, Node-RED czy Domoticz, czy właściwie jakikolwiek inny system kompatybilny z integracją mysensors. Do tego wiem, że wielu z Was organizowało sobie ogrzewanie na zupełnie zewnętrznych sterownikach, czyli chociażby na Techu, po czym wszystko integrowało się ze sobą wewnątrz Home Assistant. A co jeśli powiedziałbym Wam, że od teraz dostajecie podobną funkcjonalność do dedykowanych sterowników ogrzewania w ramach naszego systemu? A co jeśli powiedziałbym Wam, że dostajecie taką funkcjonalność jako dodatek, który nie wymaga od Was kupna dedykowanego modułu, tylko jest obsługiwany w sterowniku, który już służy do innej funkcji? Czyli przykładowo właśnie montujecie ściemniacz oświetlenia LED, taki jak tutaj ten nowy moduł Box Simple Inlet 2.0 i on dodatkowo w sobie posiada pełną funkcjonalność termostatu. I podkreślę to, nie chodzi o wyjście na czujnik temperatury. Chodzi o pełną funkcjonalność termostatu, dokładnie taką jak w dedykowanych urządzeniach, a właściwie systemach tego typu. Czyli przykładowo taki termostat ukryty w module Box 2.0 po pierwsze może wysterować bezpośrednio dany obwód ogrzewania, po drugie może to zrobić nie bezpośrednio, tylko przez komunikację peer-to-peer, czyli wysyła odpowiednio sygnał do elementu wykonawczego w zależności od temperatury. Po trzecie, jeśli mamy wiele takich modułów, to są one wzajemnie świadome, dzięki czemu możemy wysterować źródło ciepła na takiej zasadzie jak w dedykowanych systemach ogrzewania. Czyli teraz powiem, jak wygląda logika. Jeśli jakikolwiek termostat zgłasza zapotrzebowanie na ciepło, czyli w danej strefie jest temperatura zbyt niska, to źródło ciepła pozostaje załączone. A jeśli żaden nie zgłasza zapotrzebowania, czyli wszystkie zgłoszą osiągnięcie temperatury docelowej, to źródło ciepła jest rozłączane.
Bez żadnych dodatkowych skryptów, bez żadnych dodatkowych integracji, po prostu całość konfigurowalna wewnątrz naszej logiki wewnętrznej. I oczywiście to samo dotyczy chłodzenia, jeśli ktoś ma instalację przystosowaną również do tego. Czyli konkludując, ten mały box, a właściwie wszystkie nowe boxy, oprócz funkcji natywnych posiadają pełną logikę termostatu umożliwiającą sterowanie ogrzewaniem czy chłodzeniem. Co więcej, ten mały moduł box posiada również to, o czym wspomniałem wcześniej, czyli prawdopodobnie najbardziej zaawansowany zestaw wejść cyfrowych dostępnych obecnie w sterownikach tego typu. Odważne stwierdzenie, prawda? To prawda, ale jeśli się mylę, to wskażcie mi proszę sterownik, który z automatu, bez żadnej tam dodatkowych pisania skryptów, konfiguracji i tak dalej, obsługuje krótkie naciśnięcie przycisku, długie naciśnięcie przycisku, sterowanie sekwencją, wielokliki, a do tego sterowanie zarówno przyciskami monostabilnymi, jak i przyciskami bistabilnymi. I to zarówno w tej prostej logice bezpośredniej, jak i sterowanie zboczem, a każde wejście dostaje jeszcze możliwość zaawansowanej obsługi peer-to-peer, w tym wywołania aż 10 pojedynczych poleceń, grup czy scen. Do tego do każdego z tych 10 wywołań możemy przypisać ten sam lub inny wyzwalacz oraz każde z tych wywołań może mieć ustawiony timer. A i w przeciwieństwie do tego, jak działały nasze inputy wcześniej, to teraz każde z wejść jest konfigurowalne zupełnie osobno. Czyli rzeczy takie jak debounce, opóźnienia, typ wejścia i tak dalej ustalacie indywidualnie dla każdego wejścia, a nie jak do tej pory to wyglądało dla całego modułu. No, patrząc na możliwości, nasuwa mi się tu tylko jedno zdanie. W domu tego nie masz. Okej, dosyć słodzenia, nie będę tu już niczego obiecywał, wszystko zobaczcie sami. W tym odcinku to już wszystko, a nowe zobaczcie jak zwykle po lewej stronie.